Znowu patrzę w lustro, w oczach plan na więcej. Marzenia jak paliwo, życie szybki przeciek. Nie chcę tylko śnić, chcę dotknąć ten sen, bo jak wcisnę gaz do końca, to już nie ma nie. Zaczynałem z niczym, tylko z głową pełną wizji. Teraz śmigam po mieście, czuć zapach benzyny. Nie miałem nic, a chciałem mieć ten styl. Dziś na zegarku błysk, to nie przypadek, to jest skill. Każdy mówił: ziom, nie dasz rady, po co próbujesz? A ja w głowie miałem plan, patrz, jak dziś manewruję. Nie urodziłem się z fortuną w dłoni, ale urodziłem się z głodem, który mnie goni. Marzenia, mój napęd, pieniądze to efekt. Samochody, symbol, że osiągnąłem cel. Nie uciekam przed światem, tylko lecę przed siebie, bo jak wierzę w to, co robię, to nie ma granic w niebie. Wczoraj był stres, dziś cisza w głowie. Silnik mruczy jak kot, kiedy lecę po swoje. Nie liczę lajków, liczę ruchy i zyski. Życie nie jest bajką, ale mam w nim błyski. Pamiętam noc, gdy nie spałem do rana. Myślałem, co dalej, i wtedy przyszła zmiana. Nie szukam sławy, tylko własnej drogi, bo chcę zostawić ślad, nie tylko kurz po oponie. Marzenia, mój napęd, pieniądze to efekt. Samochody, symbol, że osiągnąłem cel. Nie uciekam przed światem, tylko lecę przed siebie, bo jak wierzę w to, co robię, to nie ma granic w niebie. Dziś już wiem, że sukces to nie fart, a proces. Nie ma skrótów, tylko pot, krew i progres. Widzę horyzont tam, gdzie inni widzą mgłę, bo jak masz wizję, to reszta to gra. Nie potrzebuję fejmu, tylko wolności, by gonić sny aż po kres możliwości. Każdy kilometr to nowy rozdział. Nie zwalniam, bo jeszcze nie widziałem świata. Marzenia, mój napęd, pieniądze to efekt. Samochody, symbol, że osiągnąłem cel. Nie uciekam przed światem, tylko lecę przed siebie, bo jak wierzę w to, co robię, to nie ma granic w niebie. Nie szukam dróg na skróty, mam własny tor. Silnik serca głośno gra, gdy ruszam w przód jak w sztorm. Marzenia nie śpią, ja też nie śpię z nimi, bo wiem, że wszystko jest możliwe, gdy naprawdę w to wierzysz.